Siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie znowu w Car Crushera. Dzisiaj przypominam sobie powoli, jak tu się to grało, jak tu się wychodziło, jak tu się wchodziło i już mniej więcej ogarniam. <laughs> Także fajna tu jest sprawa, że tu można rozwalić każde auto i w zasadzie, żeby zarobić, <laughs> trzeba rozwalić. To jest super w tej grze, bardzo mi się to podoba. <laughs> Teraz aktualnie staram się zdobyć kasiurę na to, żeby kupić nowe autko. I zaraz wam pokażę jakie, tylko się rozwalę, jak kogoś znajdę. O, jest ktoś tutaj, o, już mu rozwaliłem kółeczko. Tutaj też coś rozwaliłem, temu... <laughs> Zobaczcie, on jeździ na dwóch kółkach, dobra, ten się spali, super. Ja jadę bez przodu. <laughs> Silnik na wierzchu, ale to mi nie przeszkadza. Nie będzie taki gorący chyba, nie? Chwila, wsiadamy jeszcze raz. Wsiadamy, dobra, jedziemy, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie chciałem wysiąść, przez przypadek wysiadłem. Myślałem, że to ręczny będzie, wiecie? Nie, ręczny, chciałem ręczny. Jak będzie ręczny? Co ja przycisłem? Aha. A, dobra, dobra. Już wiem, bo właśnie nie byłem pewny, jak się zrespić. Kombinowałem. O, dobra, rozwaliłem go do końca. Tak mi się przynajmniej wydaje. Rozwaliłem go do końca i teraz jadę. Jeżeli chcecie się zrespić... Wow, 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 wow. Kołpak mi zaraz odpadnie, co ty? Chodź tu. Taki jesteś mądry? Taki jesteś mądry? Chwila, no... <laughs> Taki jesteś mądry, sam się lepiej rozwalę. Sam się lepiej rozwalę. Gdzie oni są? Gdzie oni wszyscy pojechali? Są jakieś... O, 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 o! Nie rozwaliłem go. Aj, ale on zawróci, on jest... I... Co tu jest? Premium Crushers, a to nie dla mnie, to nie dla mnie. Nie wiem w sumie, co to jest tutaj. Aha, tu jest VIP, tu jest premium, coś takiego, coś takiego. Czyli, chwila, chwila. Ja tutaj gdzieś powinienem wjechać, nie? Przynajmniej powinienem mieć taką możliwość. <laughs> Chodź tu, koleś. No chodź tu, chodź. Nic się nie bój, ja cię tylko przytulę. Już nie mam jednego koła, widzicie? Wow, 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 i przywalił mi. Dobra, moje auto jest całkowicie zniszczone. Ja aktualnie zbieram, już wam pokazuję, już wam pokazuję. Zbieram na to auto, tylko nie mam kasy, żeby tym jeździć, więc muszę nazbierać 5800, mam 4670. A jak się stąd wychodzi? Aha, tutaj, no przecież, no przecież. Na razie się rozbijamy, potrzebuję 5800. Chwila, gdzie ja jestem? Gdzie są wszystkie auta, które chciałbym rozwalić? Coś tutaj jest, to jest PvP? Nie. Pamiętajcie, jeżeli ktoś jest PvP, to możecie w niego walnąć, a jeżeli ktoś jest normalnie sobie jeździ po prostu, no to nie rozwalicie takiej osoby.
Wow, ale sami się też możecie rozwalić, tylko z kimś jest dużo przyjemniej, łatwiej i śmieszniej. A teraz cię tyłem rozwalę. Patrz na to! <laughs> O kurcze, o kurcze. Ale mi przyładował. Dobra, 115 zarobione. Nie ma źle, nie ma źle. Reset i lecimy jeszcze raz. I lecimy jeszcze raz, tylko... Aha, tutaj mogę wjechać. Dobra, wjadę sobie do jednego z tych rzeczy, bo nie wiem, co tu się robi, powiem szczerze. Wiem że tylko, że... Chwila, chwila. Czy to mi rozwali auto? A, okej. Kumam. O kurczę, nie tylko auto. <laughs> Nie tylko auto. Dobra, ale tu jest spoko miejscowa na zarabianie, widzę. Dobra, czyli najłatwiej zarabiać tutaj, w tych miejscach. Dobrze, dobrze. Czyli teraz jak wjadę tutaj, co tutaj się robi? Zobaczmy. Uuu, lasery, lasery. Ja chcę wyjść, ja chcę wyjść. <laughs> Ja chcę wyjść, ale dobra, znowu zarobione. <laughs> Znowu zarobione, fajnie. Teraz mam takie zadanie, żeby znaleźć skrzynię. Jeżeli znajdę skrzynię przed innymi, to wygram. Nie wiem, co wygram, ale coś wygram, więc jadę poszukać. Jadę poszukać, może gdzieś tutaj coś znajdę. Jesteś PvP? Chodź tu, jeżeli jesteś PvP, to ja cię tutaj zaraz ścignę. O, albo się rozwalę całkowicie. Gdzie by mogła być taka skrzynia? A, już ktoś znalazł. Oj, oj, oj. A, tutaj te kredyty zdobywamy. Dobra, ja się zrespię. Tutaj mi się coś świeci, więc wjadę tutaj. Nie wiem, co to jest. Aha, plus 20% kasy. Dobra, czyli jak to włączę, to coś się stanie. O, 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 ja nie chcę zamarznąć. <laughs> Dobra, czyli mimo że nie chcę, to zamarznę. To mi zniszczyło auto, zamroziło je. 200, 290, 300, 340, 345. No już jestem blisko, już jestem blisko zarobienia kasy na nowe auto. Jadę jeszcze raz zmrozić to auto, bo to jest dobra kasa, muszę przyznać, bardzo dobra kasa. Tutaj więcej kasy dostaję. A nie, tutaj już nie mogę. A to jest jednorazowe. Aj, szkoda. Szkoda. No ale mam jeszcze inne, których nie próbowałem. O, o. Wow.
Dobra, chyba moje auto tak jest. O, tutaj mogę cały czas wjeżdżać i rozwalać to auto. Dobra, zresetuję sobie. Teraz wejdę tutaj i kupię nowe auto. Dostałem te, więc sprawdzimy, jak się tym śmiga. Teraz tutaj coś mam podświetlone. Co to jest? Co to jest? Sobie sprawdzę oczywiście. O, po schodach można zjechać. No to zjeżdżamy. Co to było? Dobra, jeszcze raz. Do tyłu i do przodu. <laughs> Ciekawe, ile zarobimy na tym aucie. O, ile? 86? Malutko. Malutko. Idziemy sprawdzić tutaj. Tutaj był ten lód. Chwila, tutaj coś mogę włączyć, tutaj coś mogę włączyć. O. Tutaj mogę to włączyć i auto sobie pojedzie w tamtą stronę, a ja sobie wyjdę. I możemy sobie zobaczyć, jak to pięknie się włącza. Co tutaj jest? O. To ja tutaj... Okej. Jeszcze raz? To moje? Chwila, ja to mogę kilka razy tam i z powrotem puścić? Czy o co chodzi? Lecimy. Go backward. Enable. Dobra. Jedziemy. Zgarnie nam to auto, chyba już nie. Ale 500 chyba tutaj dostałem, także super, super. Fajnie. <laughs> Dobra, to jest jednak fajna opcja też. Jak się nie rozwalamy tutaj. Bum! W ten sposób. Nie wiem, czy to był lag, czy co? Czemu go tak późno odepchnęło? Dobra. O, tutaj się rozwalę prawdopodobnie. On już nie ma kół z tyłu. Dobra, to auto się tak marnie rozpędza, ale zwrotność ma całkiem, całkiem. Dobra, dobra, koleś, daj mi się rozpędzić, cię rozwalę. A ja tutaj mogę upgrade robić mojego samochodu, widzę. Zobaczcie, to jest ten sam samochodzik, co ja mam. <laughs> Wow! Ha! Tylko jest upgrade'owany, dobrze. <laughs> Ładnie, podoba mi się to. Te opcje tutaj, jakie są. No. Nie. No, chodź, chodź. Wow! Ale mi przywalił. Ale mi przywalił. Szanowni Państwo, to była akcja. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Jedziemy jeszcze raz i teraz... Wow, ale śmignął koło mnie i to jest ten, co przed chwilą był. Włączmy tutaj. Wow, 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 wow. Ja nie chcę do lasera, ja nie chcę. Wystarczy, że moje auto pójdzie do lasera, ile na nim zarobię?
178 tylko? Mogę to wycofać? Nie. O, teraz palimy jeszcze? O, teraz zarabiam więcej. Dobra, teraz tam wpadł. Super. O, i odblokowałem następne auto. Jej! Dobra, teraz poszło ładnie. No to teraz zespawnimy to i zobaczymy, jak się tym śmiga. Nawet nie patrzyłem co i jak, szybkości i tym podobne. Oj, tutaj słabo, nawet się nie rozwalił. Więc, wow, <laughs> ale mnie teraz walnął. Chyba już nie stanę, co? O, dzięki! Ale już... <laughs> Zobaczcie, aż wypadłem z auta. Chyba auto już się nie nadaje do użytku. Dobra, RK. I <laughs> lecimy jeszcze raz. Dobrze, dobrze, dobrze. Wow! <laughs> O, o. <laughs> Dużo na nim nie zarobiłem. Nie wiem czemu, malutko się na nim zarabia. Zobaczcie, 85. Ale może nie patrzę też na te auta, raczej na te części tutaj. Tu są jakieś części i tu są scrapsy, więc jakieś śrubki i tym podobne. Na to nie zwracam uwagi. Zerknijmy w dealership, jak to wygląda. Ale tutaj nic nie jest napisane. Dobrze, dobrze. Skoro nie jest napisane, to na razie to odpuścimy. Na razie to odpuścimy. Zobaczmy, czy coś jeszcze mi się odblokowało. Tutaj nie, jestem strasznie powolny. Zobaczcie, jak to powoli jedzie. Ale może tutaj będzie ładnie się rozwalało. I co? Bardzo ładnie. Ej, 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 bo we mnie wjedziesz. Koleś. Dobra, całkiem spoko. No tutaj części dosyć dużo dostaję. Zobaczcie, po 36 już. No. A jeszcze raz włączymy, coś jeszcze chyba dostanę, co? 49, 60, 66. No to jest chyba dużo części. To jest chyba dużo części. Dealership, zobaczmy, jak tutaj wyglądają upgrade'y. Właśnie, właśnie. Co mogę tutaj kupić? Silnik. Scraps. A widzicie, tu są scrapsy, kredyty, to są te. Dobra, dobra, dobra. I kasa. Co tutaj jeszcze można kupić? Body, spoiler. Aha, no to tych scraps naprawdę trzeba ogromną ilość. Co to daje? Aha, przyciemnianie szyb. Dobra, przyciemnimy sobie. Nie wiem, czy to jeszcze coś daje. To może zostać. Windows Underglow. Ach, tutaj coś do odblokowania za Robuxy. Dobra. Interior. Co to? Czerwony?
Aha, siedzenia w środku, dobra, ładnie. Zobaczmy. Primary, co to jest? To jest też siedzenia, zobaczmy. Dobrze, całkiem ładnie. O, biało-czerwony, spoko, zostawmy tak. I co to jest? Co to jest? Dajmy na to czarny, a nic się nie zmieniło. Aha, tutaj z przodu, kokpit. No to dajmy czarny, niech zostaje czarny. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Tires. Tires, tutaj są ładne tiresy, ale co one dają? Dają coś? Nic się tutaj nie zmienia, szkoda, szkoda. Mogłoby tu coś pokazać, chyba że to faktycznie nic nie daje. A, kołpaki sobie też mogę zmienić. Co dalej? Body. A, przemalować mogę, tak? A na jaki kolor mogę sobie to przemalować? Nie ma jakiegoś moro? O. Musimy wyjść, musimy wyjść. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj uciekam. Szybko. Teraz ważne jest, ktoś aktywował bombę. Nuklearną bombę. Chwila, RK. I musimy lecieć. Mamy 2 kilometry, żeby dojechać do śmigłowca, który nas wywiezie. Więc tylko mam nadzieję, że dobrze pojadę. Nie tu, aj, mam takie wolne auto. Ile mi zostało czasu? 59 sekund, dobra, 57. Powinienem zdążyć, na spokojnie. Na spokojnie, jeżeli pojechałem w dobrą stronę, a tutaj mi się wydaje, że to jest tutaj. Czy nie? Oni wiedzą, gdzie jechać chyba. Albo nie? Gdzie oni wszyscy jadą? Tutaj do góry, o widzicie. Widzicie, tutaj do góry muszę wjechać. Szybko! Pół minuty, pół minuty mi zostało. Podjadę tym autem. Aj, nie wiem. Tutaj jeszcze spoko, ale wyżej? 3 na... Ło, jak się kopie. Dobra, wyskakuję, wyskakuję. Muszę dobiec. Nie dobiegnę! Weź mnie ze sobą. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zdążyłem. Zdążyłem. Jest. I chyba za to dostanę teraz kredyty i kasę. Ale zobaczcie na to, co się teraz stanie. Patrzcie. Patrzcie na to. Boom. Wielkie boom. <laughs> Dobra, moje auto zostało całkowicie rozwalone. Coś tam dostałem. O właśnie, dostałem kasę i kredyty za to, że wskoczyłem tutaj do tego śmigłowca. Zarąbista sprawa. <laughs> Dobrze, to jest wypasione. Zaraz wam pokażę, jak się mapa zrespi, gdzie się to aktywuje. To się aktywuje za Robuxy, więc ja tego nie będę aktywował. Ale jeżeli ktoś ma Robuxy, to może to aktywować. Schodzicie tutaj po schodach na dół. Schodzicie na dół, tutaj po drabince albo bez drabinki. Idziecie tutaj i tutaj się to aktywuje. Tutaj się to aktywuje. No ja nie mogę, nie? Ja nie mogę. Tutaj 350 Robuxów. Ej, chwila, ty to aktywujesz teraz? Czy co ty robisz? Ej, chłopie. Chłopie, ty to aktywowałeś? Ja tutaj wezmę sobie następne auto, bo tutaj mogę już następne auto. Golfowe auto mogę wziąć. Coś było przed tym jeszcze. O, to autko było przed tym. Okej. Okej, ale wezmę golfowe. Skoro już mogę golfowe, to sobie wezmę auto golfowe. Sobie pojeździmy takim autkiem. <laughs> Spoko. Trochę zarobiłem. Aha, te scrapsy to zarabiam tylko na samochodzie, w którym jestem. Dobra, dobra. Parts to są wszystkie. Kasa jest ogólna. I kasy chyba nie jesteśmy w stanie wydać. Tego nie jestem w stanie powiedzieć na chwilę obecną, ale się powolutku tym jeździ. Oj, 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 chyba muszę zmienić to auto. Chociaż jak na nim zarobię trochę tych części, to mogę je ulepszyć. Zaraz sprawdzimy jak. Zaraz sprawdzimy jak. Wow, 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 chłopie, postaw mnie z powrotem. No daj, pomóż mi, no. No, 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 no dobra, nie damy rady chyba. Nie damy rady. Rozpędź się, no, dawaj. Boom! <laughs> O kurczaki, o kurczaki. Dobra, ja sobie zerknę. O, coś tutaj wyskoczyło, ktoś coś dostał. Dobra, nie ja, ja nie brałem udziału, więc nie ja. Ja sobie zerknę tutaj, czy można kupić coś, co przyspieszy mi szybkość. Gdzie jest speed? Czy to mi coś daje? Ja nie mam tyle części, więc jedyną rzeczą, którą mogę sobie kupić, jest to. Kupmy to za części. No, lekko usprawnimy sobie i pojeździmy. Zobaczymy, czy dam radę to zniszczyć teraz. O, jestem, dobra. Jako że tutaj można więcej zarobić, to wrzucam teraz autko tutaj. I co tutaj? Aha, tu muszę nim zjechać. Dobra, dobra, już kumam. Kumam. Leć! Leć! Bum, bum, bum! Okej. <laughs> Dużo się na nim... O, całkiem spoko się na nim zarabia. Dobra, jeszcze raz. O, i tutaj się zrespiłem bardzo blisko. Wjeżdżam od razu tutaj, zrobimy demolkę. Co tutaj się robi? A, chyba muszę nim wjechać tutaj.
O, w to miejsce, wyjść sobie. I teraz będę tutaj aktywował guziczki, tylko co one dają? A, okej. Okej, dwójeczka, dobrze. I dwójeczka, pięknie. A co to jest? Burns. Okej, okej. Co to jest? Go backwards and up a conveyor. Okej, okej. Spalmy to. Nie, nie, tutaj, Spalmy. O właśnie, pięknie. Pięknie. Subcio. Subcio, zobaczmy, czy ja mam nowe auto odblokowane w ogóle? Chyba mam. A mam już nowe autko. Dobra, zostawiamy tamto. Lecimy następnym autkiem. Wow, wow, co tutaj jest? Tutaj mogę sobie skoczyć, tak? O właśnie, zobaczmy, gdzie to wyskoczy. Zobaczcie ten speed. 175 on miał. Dobra, i co? A, i ściana. <laughs> Oj, oj, cały przód zniszczony. A jakbym tyłem? Ja spróbuję teraz... Nie, chwilę. Dobra, wezmę inne autko. Honda Civica. <laughs> Honda Civic, bym powiedział? Honda Civica? Chyba tak. Chyba tak. Bardzo ładna. Zobaczymy. Zwrotna. Bardzo ładnie. O, i tutaj już mamy kandydata. Dobrze, chodź tu, chodź. A nie! Czapkę mi zabrał. O, koleś. Co, myślisz, że jesteś lepszy, bo masz łom? Zaraz będziesz miał łom i złom. <laughs> No i nie trafiłem. Teraz. Bum! I po moim aucie. Dobra, widzę, że teraz z łomem przyjdziesz dobić mi auto. Dobrze, rozwalaj, rozwalaj. Więcej kasy dla mnie. Super. Dzięki wielkie. O, ładnie. Tutaj części mi robi. Ładnie, dobra. Gdzie ty jesteś, koleś? Gdzie ty jesteś z tym łomem? Ja już do ciebie jadę. Czekaj tam, nie uciekaj. O, to jest chyba tutaj. I... Bum! <laughs> Już nie odjedziesz, koleś. Już mi tu nie odjedziesz. Aj, uciekł. Uciekł. Tu jest. Aj, nie ten. Nie chciałem tego. Dobra. Wow! Skąd oni mają te turbo? Ja też chcę te turbo. Ale chodź, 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 hamuj. Bum! Ale mnie walnął. Co to jest? Co to jest? Co to było? Wow! <laughs> <laughs> To jest super, no normalnie uwielbiam to. Bardzo fajna gra. Taka rozwałka, że... Dobra, ty się tu pchasz, ja też się tu wepcham. O, o. Już nie wyjadę. Dobra, mam 400 tych scrapsów, więc sobie tutaj kupię, ile się da. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze to i to. Rozwalmy jeszcze to autko. Zobaczmy tutaj, co tutaj jest. A, tutaj będzie się mroziło. I uciekam. Jest? Padnę też? Nie, nie padłem. Haha, dobrze. Zdążyłem uciec. Ile tu stopni teraz będzie? Minus 150. Wow. Minus 150. I minus 200 stopni. Uuu, ładnie. Dobra, trochę tu zarobiłem na tym. No, muszę przyznać, ładnie zarobiłem. Dobra, zobaczmy następne autko. Co to za autko? Volkswagen Beetle. Próbujemy. Rozpędza się bardzo ładnie. A jak się psuje? Dobra, co tu jest? Wow! Ała, ała, ała. <laughs> Ładnie się zepsuł. Dobra, zrespmy się. Zrespmy się. Czemu się nie chcesz zrespić? Resp się. To było super. Dobra, ja nie mam pojęcia, co gdzie jest. Musiałbym czytać. A zobaczmy jeszcze tutaj z prawej, co jest teraz. U. Tutaj go trochę poćwiartujemy. Chyba że wrzucę go od razu do ognia, co? Może wrzucę go od razu do ognia. Au. O, teraz. Właśnie. O to mi chodziło. Nie, nie zahaczę go żadnym nożem. Nie. Nie zahaczę go. Dobra, jeszcze poczekamy na ten ogień, aż się skończy. Jeszcze raz, jeszcze raz ogień poproszę. Bo jeszcze mi zostało troszkę tego auta. O, pięknie. Silnik z tyłu. Dobrze. Ładnie i nie wybuchnie? Czemu nie wybuchają tutaj? Tu jest ogień, powinno to wybuchać. Tak konkretnie. Powinien być konkretny wybuch. O. Dobra, jeszcze raz. Zanim to się tam pali, to ja sobie zerknę, czy co tutaj możemy ulepszyć. Dobra, weźmy to, weźmy to, co tam zostało, 115 i weźmy to. Ok. I zobaczmy. O, zahaczyłem. Dobra, to ja idę tutaj. Co tutaj jest? Co jest? O. Ała. Aha. Dobra, i już po moim samochodzie. Dobrze, dobrze. No to jeszcze raz próbujemy. Co tutaj będzie po prawej stronie? Zerknijmy. Zerknijmy.
O, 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 o. Dobra, got it. Dealership. Weźmy następne autko. U, i znowu wybuch. Znowu wybuch. Teraz gdzie? Gdzie jest ten wybuch? Skip, skip, close. Gdzie jest ten wybuch? O kurczaki, nie tu, nie tu. Dobra, resp, resp, będzie szybciej. Jak się zrespię, to będzie dużo szybciej. Jest 100%, że zdążę, bo tam nie wiem, jakbym miał teraz poskręcać szybko, tył, przód, tył, przód. To chyba gdzieś tutaj. O, dokładnie, już widzę, już widzę. Dobra, dam radę, spokojnie. Nawet kogoś jeszcze walnę. O, właśnie, jeszcze zarobię na moim aucie. Dobrze, siedzimy. Siedzimy. Siemanko ludziska, kto zdążył? Wchodźcie, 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 będzie stówka. Bonus escape. Chwila, czemu to się już zamknęło? Tu był jakiś bonus escape 150. Czy dostanę teraz 150? Czy o co chodzi? Nie doczytałem, nie zdążyłem. I wybuch. Przepięknie. Dobra, dostałem maksa. Ale głośno, ale głośno. <laughs> Zobaczcie na ten ogromny wybuch. Znowu auto odblokowałem. Wypas. Dobra. I co? O, dostałem znowu. No i pięknie, pięknie. Przeżyłem eksplozję, udało się. No i super. Dobrze, ładnie to wyszło. Ładnie to wyszło. Zobaczmy, jakie auto teraz odblokowałem. Chwila, tutaj muszę to znowu rozwinąć. Dealership zobaczyć. I co to odblokowałem? Masto Malita, czyli jakaś Mazda, podejrzewam. Malita. Nie wiem jaka Malita, ale mam nowe autko, czyli w tym odcinku odblokowaliśmy... Wow, dużo autek odblokowaliśmy. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9, bo zaczynałem od tego. No to ładnie poszło, ładnie poszło, ale w tym odcinku na tym właśnie skończymy. Mastery jakieś się pojawiło. Na tym właśnie skończymy. Także dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jest to drugi odcinek z tej gry. Moim zdaniem bardzo fajna gra. Można naprawdę się wyluzować. Można rozwalić dosłownie wszystko. Także jeszcze raz mówię, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zostaw suba już teraz, a jeżeli już mnie subskrybujesz, nie zapomnij zostawić łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!